W ramach formowania szesnastej Dolnośląskiej Brygady w całym województwie dolnośląskim formujemy trzy bataliony. Wrocławski, Głogowski i Wałbrzyski. Dzisiaj jesteśmy na terenie Kłodzka, w twierdzy Kłodzko, na terenie w południowej części województwa. Dbamy o to, aby uzupełnić ten sto sześćdziesiąty trzeci Wałbrzyski Batalion Lekkiej Piechoty. On będzie miał tutaj swoich przedstawicieli. W Kotlinie Kłodzkiej będzie funkcjonowała jedna z kompanii tego batalionu. Sama przysięga wojskowa to jest bardzo ważne wydarzenie w życiu każdego żołnierza. Również nasi żołnierze po, można powiedzieć, wyczerpującym szkoleniu szesnastodniowym, które odbywało się do wczoraj na poligonie w Żaganiu, przygotowali się pod tym względem taktycznym do bycia żołnierzem. Są wyszkoleni strzelecko, taktycznie, z udzielania pierwszej pomocy. Dzisiaj mogą jak gdyby do, dokończyć tą służbę, przygotowanie wojskowe i przyjąć czy złożyć przysięgę wojskową.
Dzisiaj wojskową asystę honorową stanowią kompania honorowa, poczet flagowy.